Panie burmistrz, w niedzielę uczestniczyłem w pięknym takim spotkaniu OSP w Lubawce. Otrzymało sprzęt. Tylko tak wymienię krótko. Buty, ubiór, łódź, krótkofalówki i tam itp., itp. Widziałem w oczach ich błysk. Państwo też dołożyliście jako Urząd Miasta się do tego.
Straże pożarne, mamy ich ochotnicze, mamy ich na terenie gminy 6 takich jednostek. Są to stowarzyszenia, które działają na naszym terenie i które realizują takie zapewnienie bezpieczeństwa dla mieszkańców gminy Lubawka. Stąd też straże pożarne na bieżąco są troszeczkę inaczej traktowane jak pozostałe stowarzyszenia. One mają swój budżet ustalany corocznie w ramach naszego budżetu i tam są właśnie koszty utrzymania czy pomocy w utrzymaniu tych jednostek na terenie gminy. Między innymi i też i strażacy, ale też i my zasięgamy informacji, jakie projekty są realizowane aktualnie na Dolnym Śląsku czy w kraju i w nich uczestniczymy. W latach ubiegłych był to i to były niemałe pieniądze, które pozyskaliśmy z Funduszu Sprawiedliwości dla gminy Lubawka w celu zasilania właśnie naszych jednostek. To była Lubawka, to była Opawa, która dostała dodatkowy sprzęt i urządzenie, które jest im niezbędne do świadczenia tego bezpieczeństwa dla naszych mieszkańców. W tym roku pokazał się projekt również Mały Strażak, z którego chętnie strażacy korzystają i do którego my też dołożyliśmy się, przy Lubawce to jest około 4000 zł, dołożyliśmy się z gotówką do tego programu.